Z Ewangelii według świętego Mateusza. Więc się ich nie bójcie. Bardzo lubię to zdanie, bo ono jest po raz kolejny dowodem na to, że Jezus jest wielkim przeciwnikiem lęku w sercu człowieka. Jezus nieustannie tobie i mi powtarza: nie bój się, nie bój się, nie bój się. Bo wie, jak bardzo lęk potrafi nas oddalić od samych siebie i od Boga, od prawdziwego życia, od doświadczenia prawdziwego człowieczeństwa. W lęku nie jesteśmy prawdziwymi ludźmi. W lęku nie działamy tak, jak potrafimy. Nie jesteśmy wypełnieni Duchem Bożym, gdy się boimy. Jezus po raz kolejny mówi tobie dzisiaj: nie bój się, nie lękaj się. On jest Panem Wszechświata i Panem twojego życia. Nie masz żadnych powodów do lęku. Do zobaczenia jutro.